Witam Was na moim kanale po dość długiej przerwie, ale mam nadzieję, że tym razem wracam już na dobre i że będziemy się częściej tutaj widzieć. Dlatego gorąco zachęcam Was do zasubskrybowania mojego kanału, bo już niedługo będzie się tutaj dużo działo. Dzisiaj przychodzę do Was z takim filmikiem, który z pewnością zainteresuje większość z Was. Często pytacie mnie na moim Instagramie o tańsze zamienniki droższych kosmetyków. Dzisiaj przygotowałam dla Was kilka takich produktów. Od szesnastego maja w Rossmannach rusza promocja minus pięćdziesiąt pięć procent. Pokażę Wam wszystkie moje perełki z Rossmanna. I zaczniemy sobie od palety, która jest mega tania i mega dobra. Jest to paleta Eveline Sparkle. Mamy w tej palecie kilka cieni matowych oraz kilka błyszczących i wszystkie są świetnie napigmentowane. Tak naprawdę wystarczy jedno przejechanie pędzlem i mamy piękny, napigmentowany makijaż. A jeżeli chodzi o błyski, wystarczy sobie przejechać opuszkiem palca i zobaczcie na to. To jest szok, jak one są świetnie napigmentowane. Jest to jedna z lepszych, tanich palet, jakie są na rynku, więc szczerze Wam ją polecam. A do tego to opakowanie jest cudowne. Jeśli chodzi o bazy, wybrałam dla Was tylko jedną. Osobiście jestem fanką bardziej pielęgnacji niż stosowania baz. Uważam, że dobra pielęgnacja mega przedłuża trwałość makijażu. Moja skóra ostatnio bardzo się poprawiła, dlatego już niedługo nagram dla Was filmik właśnie o pielęgnacji. Jedyna baza, jaką wybrałam, jest to baza od Eveline, matująca. Ona świetnie matuje, świetnie przedłuża trwałość makijażu, dodatkowo wygładza nasze pory. Polecam szczególnie osobom, które mają cerę tłustą i mieszaną. Jeżeli macie problem z świeceniem w strefie T, ta baza będzie dla Was świetna. Dalej mam trzy produkty od jednej marki. Jest to Revolution w kolaboracji z Natalią Siwiec. Mamy tutaj róż, bronzer i rozświetlacz. Szczerze mówiąc, to jedyny bronzer, który pojawi się w tym filmiku. Jakoś osobiście nie sięgam zbyt często po te drogeryjne bronzery. Moim ulubionym jest Hoola i jakoś tak mega się do niego przyzwyczaiłam. Tutaj mamy taki bronzer, który jest dobrze napigmentowany, fajnie się rozprowadza, raczej nie zrobicie sobie nim plam i też będzie pasował wielu osobom. Rozświetlacz ma taki piękny szampański kolor. Możemy nim stworzyć naprawdę świetną taflę, aczkolwiek on może zostawiać na bardzo jasnej skórze delikatną taką, no będzie go po prostu widać. Więc jeżeli jesteście bardzo bladziutkie, to raczej to nie jest produkt dla Was. Róż to zdecydowanie produkt, który dodaje takiej świeżości naszej cery. Ja ostatnio jestem zakochana w różach, nie ruszam się bez różu w domu. Moim ulubionym jest ten od Natalii Siwiec. Zobaczcie, jaki ma piękny kolor. Fajnie napigmentowany, fajnie się rozprowadza, więc polecam wypróbować wszystkie te trzy produkty właśnie Revolution z Natalią Siwiec. Często pytacie mnie o puder, który trwale zmatowi Waszą cerę, który będzie się długo trzymał, nie będziecie miały problemu ze świeceniem się i taki produkt, który mogę Wam szczerze polecić, to ten puder z Wibo, Wibo Mood dokładniej. Jest to puder, który mega przypomina mi Hudę, daje idealny blur na twarzy, po prostu nasza cera jest gładka, świetnie trzyma ten mat, nadaje się do bakingu, warto go mieć w swojej kosmetyczce.
Pierwszy z podkładów, który chciałam Wam dzisiaj polecić, to Eveline Liquid Control. Jest to podkład w takiej dość płynnej formule, ale zastygającej i bardzo trwałej. Możemy nim budować delikatne krycie, raczej bardziej nada się dla osób, które nie mają jakichś zbyt wielkich niedoskonałości. Jest trwały, jest lekki, jest idealny na co dzień. Ja mega go lubię, mega go lubię właśnie do takich dzienniaczków, do pracy, czy na jakieś takie mniejsze wyjścia. Kolejny produkt, który mogę Wam polecić, jest to rozświetlacz od Katosu. Jest to taki typowo brokatowy rozświetlacz. Ja nie używam go tutaj na kości, tylko biorę sobie na opuszek palca i przejeżdżam po powiece. Tak pięknie się to mieni, tak pięknie wygląda w słońcu, naprawdę Wam polecam jako cień. Jeżeli chodzi tutaj o kości, no to te drobinki mogą nam się gdzieś delikatnie przemieszczać i może to po prostu nie wyglądać zbyt fajnie, ale jako cień jest świetny. Drugi róż, jaki mogę Wam polecić, to róż od Eveline. Tutaj mamy do wyboru kilka wersji kolorystycznych, dlatego uważam, że każda z Was znajdzie coś dla siebie. Ja mega polecam używać różu, bo to, jakiej świeżości on dodaje makijażu, to jest po prostu szok. Korektor idealny na co dzień, który nie wysuszy Wam skóry pod oczami. Znalazłam tylko jeden i jest to Lovely No More Dark Circle. Jest to korektor, który ma fajne krycie, fajnie nawilża, nie wysusza faktycznie tej skóry. Dla mnie na co dzień to jest produkt po prostu idealny. Wiem, że dużo osób go poleca, mi również się sprawdził i polecam Wam go wypróbować, bo na co dzień pod oczka jest mega. Jeżeli chodzi o eyelinery, ja jestem fanką kreski, więc dla mnie to jest mega ważna rzecz. Ja maluję w sumie kreski codziennie, dlatego też szukałam jakichś tańszych, ale dobrych eyelinerów i mam tutaj dla Was trzy propozycje. Pierwszy z nich to Katosu z Wibo. Jest to mega precyzyjny eyeliner, mega trwały i mega fajnie rysuje się nim kreskę. W sumie to jest chyba mój ulubiony eyeliner. Kolejnym fajnym eyelinerem jest ten z Eveline. Ten chyba zna każda z Was. Jest to mega precyzyjny również eyeliner. Ostatni produkt, który pokazywałam Wam niedawno na moim Instagramie, jest to eyeliner od Maybelline Keeper Easy. Eyeliner z takim malutkim pędzelkiem. Jest mega trwały, ciężko go zmyć nawet pod wodą. Wszystkie z tych eyelinerów mają piękną czerń, dlatego każdy z nich mogę Wam polecić. Idealny podkład dla nastolatek to będzie właśnie ten, sprawdzi się przy cerach tłustych i mieszanych. Ma delikatne krycie, będzie fajny na co dzień, ma matowe wykończenie, a przede wszystkim fajnie wyrównuje kolory. Jest to też taka formuła, która nie zatka Wam porów i nie sprawi, że nagle zaczną pojawiać Wam się jakieś niedoskonałości. Jeżeli mamy tu jakichś fanów delikatnego rozświetlenia, jakiś subtelny błysk, to tutaj jest rozświetlacz idealny dla Was. Jest, jest to Lovely Glow Better. Rozświetlacz, który daje delikatną taflę, ma ładny kolorek, sprawdzi się przy większości odcieni skóry. Jest to taki fajny rozświetlacz właśnie na co dzień. Ostatnio to jest mój ulubiony błyszczyk. Ma on delikatnie powiększać nasze usta. W sobie ma takie drobinki, świetnie wygląda na ustach. Ja jestem zakochana w efekcie, jaki daje. Może nie jest to jakieś mega powiększenie, ale jest fajny. Drugi puder, jaki mogę Wam polecić, jest to puder od Lovely Cooking Time. Będzie świetny pod oczy, jest na pewno lżejszy od tego poprzedniego.
Fajnie trzyma mat, utrzymuje się praktycznie cały dzień, także też polecam Wam ten puder. Jeżeli macie sporo niedoskonałości i potrzebujecie naprawdę dobrego krycia, mogę Wam polecić ten podkład Super Stay od Maybelline. Jest mega kryjący, mega trwały, zdecydowanie cięższy od tamtych dwóch. Zamaskuje Wam wszystkie niedoskonałości. Korektor, który idealnie nada się do maskowania pojedynczych niedoskonałości, to ten z Lovely. On jest y, takim troszkę zamiennikiem korektora Start. Ma taki duży aplikator, mega fajnie się nim nakłada produkt. Ja używam go praktycznie od wtedy, kiedy został wprowadzony na rynek i ciągle kupuję nowe opakowania, także jest naprawdę fajny. Jedyny produkt do brwi, jaki mogę Wam polecić, jest to pomada z Eveline. Jest fajna, masełkowa, nie zastyga, naprawdę można fajnie wyrysować sobie te brwi. Jeżeli macie precyzyjny pędzelek, jesteście w stanie dorysować sobie pojedyncze włoski, jest to naprawdę godny polecenia produkt. Można by ją troszkę porównać do tej pomady z Anastazji, ja mam kolorek Soft Brown. Dziękuję wszystkim, którzy wytrwali do końca. Mam nadzieję, że filmik Wam się przyda, że produkty, które polecałam, sprawdzą się również Wam. Te kosmetyki mogę Wam naprawdę szczerze polecić, u mnie sprawdziły się świetnie. Także dziękuję Wam bardzo i do zobaczenia w kolejnym filmiku.